Witam, a oto kolejny odcinek z serii gry, o których mogliście nie słyszeć. Więc zaczynajmy, właśnie pojawiłem się w rozgrywce. No i zaczynamy. Są bardzo duże lagi, przed chwilą dwa razy, dwie nieudane próby nagrywania było już. Tak lagowałem się, przez lagi po prostu nie mogłem nagrywać. Takie były, no lagi. Naprawdę masakryczne lagi. No fuck. Byłem, próbowałem nagrywać na Purple, potem Crane, Timbertown, no wszystkich. Ale na wszystkich były ta, takie lagi, oby teraz też nie było, bo muszę po prostu od początku nagrywać. A więc, więc gdy zacznie mi się już lagować, no to chyba po prostu wyłączę nagrywanie i podzielę ten odcinek na dwie części, no. I chyba tak będzie najlepiej. Gdybym tak zrobił, to najwyżej w następnym odcinku się nie przywitam. Zresztą w tym chyba też się nie przywitałem. Witam, ja jestem Oktix kropka P L, a to kolejny odcinek. No już mówiłem. Mm. Mm. Jest. Poszedł. Ile zabiliśmy? Tabela wyników. Gdzie my jesteśmy? Eee, o, dwóch. No na razie nie jest. Jest, poszedł. Jak burza. Tam jest kolejny i rzucił granata właśnie. Jest. Poszedł. Dobra, o właśnie, stać nas na karabin, więc sobie go kupmy. A i jakby co, to napiszcie w komentarzach, choć pewnie i tak nikt mnie nie ogląda. Yy, czy kupiłaś inne bronie? Czy te same? To właśnie reset. Teraz potem no, po tym naszym karabinie. Już nagrywam trzy minuty, dokładnie. Mam tysiaka. Jezu, który idiota rzucił granat. Co się dzieje?
Pewno jest tu jakiś. O, tam jest. Jest. Nie! Czemu? Czemu go nie widziałem? On go zabił. No szkoda, szkoda. Nie. Śmierć za śmierć. Co headshota? Nie, to jest po prostu już szczyt chamstwa. Nie wiem, czy kupić sobie shotguna. A właśnie, kupię sobie shotguna, więc wam pokażę. Kupmy sobie las. Jak mi się już nudzi, <laughs> to to sobie kupię flashlight. Flashlight robi coś takiego, że po prostu oślepia cię. O! O. Nachabiłem go. Kretyn. No dobra. Idziemy. sześć ammo. To nie jest za dużo, ale ono sześć takich walnięć shotguna schodzi się na dwa. Jeee. Zostałem ja i ten frajer. <laughs> Sorry, że, przepraszam, że nic nie mówię, ale to normalnie. Jest! Dostał! Dobra, no to kupmy sobie nieco ammo. Yy, kupmy sobie lepszy celownik. Myślę, że to jest do shotguna bardziej.
Albo nie. <laughs> Nie, pomyliłem się. Nie. Nie. Myślałem, nikogo nie zabiję. Nie. Czemu ja mam cztery tego? Co? Nie chcę mieć tego cztery. Ile teraz mam? No masakra. A tak. Czemu? Ja nie chcę tego. Przecież miałem sześć. Jakie chamstwo. Jaki żal. Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie. O. Spoko. Teraz możemy rzucać granaty, które dodają dość dużo. Proszę, naciskam czwóreczkę. Odchodzimy do gnoi. O, może uda mi się go zabić. Nie. Nie. Żal. Z granata nic nie zabiłem. Żal. Dobra, a więc kupmy sobie. A mianowicie miałem na myśli... Nie, flashlight bardzo łatwo nas wykryją. Yy, kupmy sobie lepsze o. O, właśnie. Co? No nie, się chyba zaraz załamię. Jakie chamstwo, jakie chamstwo, chamstwo, chamstwo. Nienawidzę takiego normalnie chamstwa, to mnie normalnie... Ha! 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 Nie, wiecie, w tym właśnie miejscu kończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał, chociaż chyba nie będzie wam się podobał, ale do zobaczenia. Miejmy nadzieję w kolejnym odcinku z Nplaya, jeśli będziecie tak chcieli. A więc No, a więc żegnam. Zapraszam Was do yy, komentowania, subskrybowania i łapkowania, polecania. Mam nadzieję, że to będzie na tyle. Cześć.